Po kilku latach ciężkich poszukiwań odpowiednich baterii do naszych ładowarek, postanowiliśmy wykorzystać naszą wiedzę i doświadczenie, by stworzyć własne akumulatory. Nowe baterie OptiTemp, w których zastosowano zupełnie nową na poziomie globalnym technologię poprzez zanurzenie ogniw akumulatorowych w specjalnym płynie. Zapewniają maksymalne bezpieczeństwo oraz wydajność, dając użytkownikowi możliwość wykorzystać w pełni osiągi naszych ładowarek, zarówno w gorących porach roku, jak również tych bardzo zimnych. System kontroli temperatury baterii załącza się od razu po podłączeniu kabla ładowania i pozostaje aktywny przez cały czas. Możemy więc z samego rana zacząć pracę maszyną, której temperatura baterii jest zoptymalizowana do warunków panujących na zewnątrz. Avant Power to nowa era ładowarek elektrycznych z większą pojemnością baterii, wydłużonym czasem pracy oraz zwiększoną żywotnością i wytrzymałością baterii. Avant OptiTemp dzięki pełnemu jednorazowemu ładowaniu pozwala na pracę przez cały dzień.